Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej, Warszawa, dnia 17 listopada 2025 roku. Po 1561 Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt 1 z dnia 8 listopada 2025 roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie wysokości kar pieniężnych za naruszenia przepisów o rybołówstwie morskim na podstawie artykułu 129 ustawy z dnia 19 grudnia 2014 roku o rybołówstwie morskim Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia 18 września 2015 roku w sprawie wysokości kar pieniężnych za naruszenia przepisów o rybołówstwie morskim Dziennik Ustaw pozycja z 2018 roku. Pozycja 2454 oraz 2023 roku. Pozycja punkt 8 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w paragraf 4 uchyla się punktu 2 i a. Punkt 2 paragraf. Od punktu 8 dodaje się punktu 2 w brzmieniu, a od 1000 do 5000 myślnik za niedopełnienie obowiązku posiadania na statku jednego rodzaju narzędzi połowowych w przypadku, o którym mowa w paragraf A ustawy 1 rozporządzenia Ministra Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej z dnia 21 sierpnia 2019 roku w sprawie wymiarów i okresów ochronnych organizmów morskich oraz szczegółowych warunków wykonywania rybołówstwa komercyjnego Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja z 2023 roku, pozycja 362 i z 2024 roku, pozycja 244 i 1697 oraz z 2025 roku, pozycja punkt 8, zwanego dalej rozporządzeniem myślnikiem w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Punktu 10 otrzymuje brzmienie, punkt 10 od 500 do 7500 myślnik za dokonanie wyładunku dorszy w ilości przekraczającej dozwoloną ilość określoną w artykułu 14 lit. A rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE z dnia 6 lipca 2016 roku, ustanawiającego wieloletni plan w odniesieniu do stad dorsza, śledzia i szprota w Morzu Bałtyckim oraz połomyślników eksploatujących te stada, zmieniającego rozporządzenie Rady WMR i uchylającego rozmyślnik porządzenie Rady WMR Dziennik UŻ. UL 191 z punkt 5 punkt 7 z roku, z póź, z punkt 2, zwanego dalej rozporządzeniem poza portami wyznaczonymi do dokonania takiego wyładunku. Punktu 10 dodaje się punktu I w brzmieniu, a od 1000 do 20 0 myślnik za dokonanie wyładunku ryb niesortowanych poza portami wyznaczonymi do domyślnik konania takiego wyładunku. Od 1000 do 20 0 myślnik za dokonanie wyładunku ryb pelagicznych w ilości przekraczającej dozwoloną ilość określoną w paragraf 23 ustawy 2 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego, poza portami wyznaczonymi do dokonania takiego wyładunku. Punkt 1. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rybołówstwo. Na podstawie paragraf 1 ustawy 2 punktu 3 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw pozycja. Punkt 2. Zmiany wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dzienniku UŻ. UL 179 z punkt 6 punkt 7 z roku.
Dziennik UŻ. UL 83 z punkt 5 punkt 3 z roku. Dziennik UŻ. UL 198 z punkt 5 punkt 7 z roku. Dziennik UŻ. UL 400 z punkt 1 z roku. 1 oraz Dziennik UŻ. UL z punkt 20 punkt 2 punkt 3 Dziennik Ustaw. Do punktu 15 dodaje się punktu A myślnik z brzmieniu, myślnik 2 myślnik POS. 1561 a od 500 do 3000 z myślnik za niezgłoszenie zamiaru wyładunku ryb niesortowanych w terminie, o którym mowa paragraf 23 ustawy czy rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Od 500 do 4000 z myślnik za dokonanie zgłoszenia, o którym mowa paragraf 23 ustawy czy rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Bez podania co najmniej jednej z informacji, o których mowa w tym przepisie, z od 500 do 5000 z myślnik za niezgłoszenie zamiaru wyładunku ryb niesortowanych, o którym mowa paragraf 23 ustawy czy rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Uchyla się punktu A. Punktu 38 otrzymuje brzmienie. Punkt 8 od 500 do 10 0 z myślnik za zaniechanie zmiany łowiska lub za niezaprzestanie połowów, wbrew obowiązkom, o których mowa paragraf A ustawy 1 i 3 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Punktu 38 dodaje się punktu A w brzmieniu, a od 500 do 10 0 z myślnik za zaniechanie zmiany łowiska lub za niezaprzestanie połowów, wbrew obowiązkom, o których mowa paragraf 19 ustawy 3 i 5 oraz paragraf A ustawy 3 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Punktu 42 kropkę zastępuje się średnikiem i dodaje się punktu 43 w brzmieniu. Punkt 3 od 500 do 15 0 z myślnik za przekroczenie dopuszczalnego marginesu tolerancji, o którym mowa w artykułu 14 ustawy 3 lub 4 rozporządzenia lub w artykułu 13 ustawy 1 rozporządzenia na punkt 9, punkt 3 paragraf 6 uchyla się punktu 2 i a, punkt 4 paragraf. A punktu 7 dodaje się punktu A w brzmieniu, a od 500 do 2500 z myślnik za niedopełnienie obowiązku posiadania na statku jednego rodzaju narzędzi połowu myślnik w ich przypadku, o którym mowa paragraf A ustawy 1 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Punktu 9 dodaje się punktu A w brzmieniu, a od 500 do 10 0 z myślnik za dokonanie wyładunku ryb niesortowanych poza portami wyznaczonymi do domyślnik konania takiego wyładunku. Od 500 do 10 0 z myślnik za dokonanie wyładunku ryb pelagicznych w ilości przekraczającej dozwoloną ilość określoną w paragraf 23 ustawy 2 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego, poza portami wyznaczonymi do dokonania takiego wyładunku. Punktu 13 dodaje się punktu A myślnik z brzmieniu, a od 500 do 1500 myślnik za niezgłoszenie zamiaru wyładunku ryb niesortowanych w terminie, o którym mowa paragraf 23 ustawy czy rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Od 500 do 2000 myślnik za dokonanie zgłoszenia, o którym mowa paragraf 23 ustawy czy rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego, bez podania co najmniej jednej z informacji, o których mowa w tym przepisie, z od 500 do 2500 myślnik za niezgłoszenie zamiaru wyładunku ryb niesortowanych, o którym mowa paragraf 23 ustawy czy rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego.
Tu uchyla się punktu A. A punktu 18 otrzymuje brzmienie, punkt 8 od 1000 do 8000 z umyślnik za nieprzekazanie miesięcznego raportu połowowego do Centrum Monitorowania Rybołówstwa. Punktu 32 otrzymuje brzmienie, punkt 2 od 500 do 5000 z umyślnik za zaniechanie zmiany łowiska lub za niezaprzestanie połowów, wbrew obowiązkom, o których mowa w paragraf A ustawy 1 i 3 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. Punktu 32 dodaje się punktu A w brzmieniu, a od 500 do 5000 z umyślnik za zaniechanie zmiany łowiska lub za niezaprzestanie połowów, wbrew obowiązkom, o których mowa w paragraf 19 ustawy 3 i 5 oraz paragraf A ustawy 3 rozporządzenia w sprawie rybołówstwa komercyjnego. A punktu 34 kropkę zastępuje się średnikiem i dodaje się punktu 35 w brzmieniu. Punkt 5 od 500 do 8000 z umyślnik za przekroczenie dopuszczalnego marginesu tolerancji, o którym mowa w artykuł 14 ustawy 3 lub 4 rozporządzenia lub w artykuł 13 ustawy 1 rozporządzenia na punkt 9 Dziennik Ustaw myślnik 3 myślnik POS 1561 punkt 5 paragraf a punktu 34 otrzymuje brzmienie. Punkt 4 od 500 do 4000 z umyślnik za prowadzenie połowów organizmów morskich w ramach wykonywania rybołówstwa rekreacyjnego na obszarach wyłączonych z wykonywania rybołówstwa komercyjnego. Punktu 37 otrzymuje brzmienie. Punkt 7 300 z umyślnik za nieposiadanie podczas wykonywania rybołówstwa rekreacyjnego dokumentu tożsamości lub dowodu uiszczenia opłaty za wykonywanie rybołówstwa rekreacyjnego lub myślnik, gdy ma to zastosowanie myślnik za nieprzedstawienie do wglądu dokumentu potwierdzającego uprawnienie do uiszczenia niższej opłaty za wykonywanie tego rybołówstwa. Punktu 40 otrzymuje brzmienie 800 z umyślnik za wykonywanie rybołówstwa rekreacyjnego bez wniesienia opłaty uprawniającej osobę fizyczną do jego wykonywania. Punktu 46 otrzymuje brzmienie. Punkt 6 od 500 do 4000 z umyślnik za prowadzenie połowów organizmów morskich w ramach wykonywania rybołówstwa rekreacyjnego na obszarze, na którym jest prowadzone zarybianie na podstawie artykułu 98 ustawy 1 ustawy, w terminie, w którym jest ono prowadzone. Paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi S. Krajewski.